dwudziestego trzeciego września w trakcie konferencji prasowej Starostwo Powiatowe w Gnieźnie zapowiedziało kontynuację rozbudowy szpitala. W trakcie spotkania dyrektor z Zakładu Opieki Zdrowotnej Jacek Frąckowiak stwierdził, że podejmowane przez ostatnie dwa lata działania nie były widoczne dla zwykłych mieszkańców, gdyż dotyczyły głównie pracy z dokumentami. Symboliczne wbicie łopaty ma się odbyć dopiero na wiosnę.
W tej chwili będziemy przenosić ją na pierwsze piętro budynku na ulicy trzeciego Maja i zmodernizujemy S O R tak, żeby zmieścił się w pomieszczeniach, w tych, których w tej chwili funkcjonuje. I mamy nadzieję, że wykonamy te do gdzieś połowy lutego. Natomiast równocześnie ogłaszamy przetarg na tą dużą inwestycję, na budynek gorącej platformy i mamy nadzieję w marcu rozpocząć tą inwestycję.
Pojawiły się więc pytania, skąd nagle wzięły się pieniądze na szpital i czy starostwo jest pewne swojej prognozy finansowej na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego piątego.
Pieniądze dotyczące rozbudowy inwestycji szpitala są zabezpieczone w prognozie finansowej starostwa. Ta inwestycja jest jedną z największych inwestycji, jaką powiat w ogóle w swoich dziejach ponosił. Mamy przygotowaną całą dokumentację z tym związaną, jest cała procedura przygotowana, wydyskutowane również warunki finansowe i cały ogrom materiałów, który został przygotowany pod względem pozwoleń i możliwości realizacji tej, tego przedsięwzięcia, będzie prezentowany na najbliższej sesji Rady Powiatu po to, żeby zabezpieczyć w układzie wieloletnim właśnie do roku dwa tysiące dwudziestego piątego całą tą inwestycję związaną z jej finansowaniem i przeprowadzeniem, a przede wszystkim skutecznym wybudowaniem nowoczesnego szpitala, który przy ulicy trzeciego Maja w Gnieźnie będzie funkcjonował i służył nam wszystkim.
Władze powiatu gnieźnieńskiego przyznały jednak, że koniec budowy szpitala przewidziany jest na rok dwa tysiące siedemnasty, a nie tak jak było wcześniej na rok dwa tysiące szesnasty. Jakie będą losy szpitala i budynku, który z powodu rażących niedopatrzeń straszy dziś w Gnieźnie, o tym przekonamy się zapewne niebawem.